Dzień dobry, witam. No dzisiaj przyszła pora na szarpnięcie turbiny, na wymianę turbiny. Już poleciała, popsuła się, auto nie odpala, popsuta turbina na pewno, więc no taka jest diagnoza wstępna, tak? Więc dzisiaj wyjmujemy turbinę. No, nie ma dużo pracy z tym. Można to zrobić pod domem, tak jak ja obecnie. Tu sobie podpinamy te przewodziki, to wszystko. Ja już sobie zdjąłem tą rurę tu od tego, od filtra, tak? Tu jest rura. Tu sobie też wykręciłem ten przewód taki olejowy, tu idzie i tutaj, tak? No, on doprowadza olej do turbiny. No i teraz sobie będę odkręcał dalej te szpilki, tak? Tutaj są, tutaj i tam z 4 bodajże są niżej, ale to tam widać, może nie widać, ale to nie ma problemu, to odkręcimy, nie jest to jakaś trudna robota. Tak, no dobra, to co, bierzemy się do pracy, tak? Zobacz, tam dalej trzeba odkręcić taką rurkę od chłodzenia turbiny. Jak widzisz, już z niej kapie. O, widzisz, to jest ta rurka, tam jest ta podkładka i z niej już kapie. I to trzeba też odkręcić, drogi przyjacielu, no bo inaczej nie wyjmiesz turbiny. No bo ona tu idzie do tego, widzisz, ona idzie tutaj do... O, i tu jest druga nakrętka, nie? No ja wyciągam to razem z tym, nie? Sobie tam luzuję tą 17. Z 17 nasadka, tam sobie powoli kapie do miseczki. No, można to oczywiście zrobić w inny sposób, bardziej cywilizowany, czyli sobie po prostu tego tutaj cybanta zdjąć, o tak, od chłodnicy. Kurde, coś ostrości nie łapie, dobra. O, tu tego cybanta jak widać na dole, ale tu widzisz, to pozalewa, tu wszystko, zobacz, tu jest jakaś osłona plastik, to pozalewa tu cały, wiesz, chodnik, a ja to sobie robię, o, tu sobie postawiłem kartoniki, mam, wiesz, wszystko. Tu sobie to, wiesz, jest miseczka, jak widać, to sobie tam powoli kapie. Ja to sobie, wiesz, mogę też odkręcać, tak, odkręcać w sensie korek. O, jak odkręcę korek, tak, no to wiadomo, że powietrze dojdzie i wtedy, no i wtedy więcej tego leci. I tak właśnie też robię, tak sobie stopniowo, żeby tu nie ten, nie, no nie nachlapać tu, wiesz, na kostkę, pozalewasz, ładna kostka i co pozalewasz, jak to będzie wyglądało, nie? No, a teraz jak sobie na przykład, o, troszeczkę odkręcę koreczek, zobacz, co się stanie, gdzie ten korek? Widzisz, tu od zbiorniczka odkręcam trochę i zobacz, jak tryska. I już leci trochę większym ciurkiem, tak? Czy mi się wydaje? No, ale to tak trzeba właśnie na partyzanta to robić. W taki sposób. To ja mogę, wiesz, ten płyn może lecieć pół godziny, mi to nie przeszkadza. Tylko żeby, wiesz, kostki nie ujebać, to jest najważniejsze. O, zobacz, jak widzisz, popuściłem za dużo, zobacz, jak poleciało. Ale ta ostrość to jest tragedia. No nic. Dlaczego tu nie łapie tak? Ojej, kurczę, jak z telefonem to tak jest. Może tędy? Dobra, nic nie widać. Ruszam tym telefonem i dlatego. No dobra, widzisz, no i tak sobie właśnie powoli, o, tak sobie troszeczkę popuścimy i wszystko leci ładnie, wiesz, do miseczki, nie? O, troszeczkę, o, widzisz, zobacz, troszeczkę koreczko odkręciłem, już ładnie leci.
Żeby tam nic tam na ziemię nie poleciało, na chodnik. Tylko wszystko ma tu, wiesz, lecieć do miseczki. No, tak jak tutaj, zobacz, jak ładnie leci wszystko. Wszystko leci ładnie do miseczki. To ani kropelki nie może być, wiesz, na kartonie nawet. No dobra, no i tak dalej, wiesz, tak dalej walczymy z tematem. No z tym się najdłużej zejdzie, z tym spuszczaniem. Żeby tego wszystkiego nie ten, nie wiesz, nie poulewać, nie ubrudzić podłogi, tak się zejdzie z tym, no. Dobra. Dawaj, jeszcze raz trochę popuścimy, niech tam trochę siupnie. Patrz. Pójdzie trochę. Już idzie, zobacz, jak ładnie idzie. No i tak się bawimy z tym. No, do usłyszenia. No, ja już nową turbinę wsadziłem. No, wczoraj ją wsadziłem właśnie w ten podwieczór. Już sobie siedzi, nie? Już sobie tu ładnie teraz wszystko tam poskręcać, powkładać. No i zobaczymy, czy to będzie chodzić. Mam nadzieję, że tak. Jeszcze tam od dołu też tą rurkę olejową. Tutaj jest taka rurka olejowa. Też jest nowa uszczelka, też wszystko dali, można powiedzieć. W komplecie jest taka uszczelka, ale nie wiem, czy dawać tą, czy nie wiem, czy ta stara nie jest lepsza, wiesz, bo ta stara jest trochę inna. I ona moim zdaniem by była lepsza, ta stara jest taka. No nie wiem, jeszcze będę musiał to, jak to się mówi, przemyśleć. No i to tyle, no. A tu jest... A, jeszcze trzeba... A, to jest właśnie ta, co jeszcze trzeba na te śrubki, nie? Taka, nie wiem, jak to uszczelka, podkładka, taka to idzie, wiesz, to się wsadza, później się to przykręca śrubkami. No, to jest stara uszczelka, nową założyłem. Tam jest jeszcze ten przewód olejowy. Tu jest jeszcze ten uszczelnienie między turbiną a jak to się nazywa? A kolektorem, tak? Tu jest strzykawka, żeby turbinę zalać, nie? Tą nową. A tu jest ta stara, piękna turbina. No chyba się trochę wysłużyła, no. A teraz zobacz, przyjaciel, pokażę ci, gdzie ona jest jebnięta. Gdzie ona jest pęknięta. Powiem ci, że ciężko to nawet zauważyć. Jak ktoś, wiesz, się nie przyjrzy, to tego nie widać. Zobacz, ty widzisz, gdzie jest pęknięta? No jest trochę ciemno, ale no, jak ktoś wie, no to widać od razu, tak? No ale jak ktoś nie wie, no to lipa. Zobacz, tu jest ten wirnik, jest w porządku. On ma, znaczy w porządku, no nie jest rozjebany, tak? Nie jest rozwalony. Ma trochę luzu. Ale taki bardzo delikatny ten luz jest na tym wirniku, nie? A zobacz, a turbina jest pęknięta tutaj. Zobacz, widzisz? O, tu jest pęknięta. Zobacz, jest takie pęknięcie. No ono ma, nie wiem, centymetr, widzisz? Tu, gdzie mój paluszek jest. Jakbym przyświecił, poczekaj, przyświecę. No, wziąłem latarkę i zobacz, ona jest tu pęknięta, gdzie latarka, widzisz? Tu, gdzie świecę. Jest takie, no nie wiem, jak mikropęknięcie czy coś, no ale to widać, nie?
Widać jest takie... No i właśnie przez to ta turbina nie trzyma, nie pompuje i jest później błąd wyskakuje, że za niskie ciśnienie do ładowania, nie? Silnika. No tak, to jest w porządku ta turbina, nie? <laughs> Tylko że tu jest pęknięta, ale to normalne, taka wada fabryczna, to wiesz, prędzej czy później musi to jebnąć, nie? Musi się przygotować, że to i tak, to i tak jebnie, i tak jebnie, nie? Po prostu taka wada fabryczna i no i tyle, tak? Nie wiem, 150 tysięcy, pach i leci, nie? Jest to normalne, że pęka. No tak to wiesz, i to jest jeszcze Garretta, nie? Dobra turbina. Moim zdaniem jeszcze to jest oryginał, ale nie jestem pewny, wiesz? Powiem ci, że no... Chociaż nie widzę na nim, może już była wymieniana, bo nie widzę na niej żadnego loga, żadnych numerów, wiesz czego? GM, tak? Czyli tego oplowskiego, wiesz, jakiegoś numeru czy coś. Bo to zazwyczaj się zaczyna od 5.5 i tam jest jakiś numer, no chyba że tam się mogę mylić, że się nie znam. Może to jest oryginalne, nie wiem, jak ktoś tam się zna, to może coś tam powiedzieć, no ja to wiesz. Ale tu jak patrząc, wiesz, oglądałem ją, to nie ma tu żadnego numeru GM, nie? Więc to takie jest trochę zastanawiające. No i turbinkę kupiłem, też były Garretta, ale wiesz, nowe turbiny Garretta. No ale to ja nie będę płacił taki, wiesz, 550 euro ponad, nie? Plus wysyłka. Więc wiesz, założyłem takie w miarę jakąś taką, wiesz, no taka średnia półka mi się wydaje, jak nie najniższa, <laughs> jak nie z tych niższych, bo to jakiś Fenerberg, coś takiego. Coś takiego przyszła i dobra, jest no. Wygląda tak samo, tylko tu w środku trochę się różni, ale tu już nie pokażę, bo założyłem. W środku się tylko różni tym jakby takim wyżłobieniami, ale mam nadzieję, że to będzie latać i tyle. No założymy, zobaczymy i ten. No płynem zalejemy, bo płyn też trzeba spuścić tak do chłodzenia i no i tyle. No nie ma tu jakoś dużo, dużo roboty. Czekam, aż tutaj się słońce skręci za do mnie, bo tu teraz świeci, a jest gorąco lato, nie? Więc poczekam jeszcze, jak ktoś mi kawkę wybije i ten, no i wracam tutaj, coś się tu podłubać, podziałać, nie? Trochę tu narozbierałem, ale to nic, no mam nadzieję, że będzie dobrze. Jeszcze sobie sprawdzę, wiesz, jak zamontuję. Przed odpaleniem sprawdzę sobie świece, nie? Tam w środku jakim są stanie, chociaż świece są nowe, ale sprawdzę, tak samo jak dekiel jest nowy, kolektor jest też, no, kolektor jest regenerowany, tak? Kolektor ten dolotowy jest regenerowany, wenty, chciałem powiedzieć wentyl, dekiel, pokrywa zaworów jest nowa, jak nowy koreczek, zaraz się świeci jak psu, no wiadomo co. Turbina też się świeci jak psu jajca, no ale to nie o to chodzi, może być ujebana, brudna, ale żeby chodziła, nie? I żeby polatała trochę jeszcze. Dobra, to nic, ja tu czekam, idę sobie kawkę zrobię, poczekam aż się słońce tu skręci za chałupę i będę sobie dalej, no bawił się, kontynuował, tak, to fajna, fajna robota, fajna przyjemność, tak sobie podziałać w taką pogodę. No, nie pada, fajnie.
Później może coś nagram, jak odpalę. Jak odpali w ogóle, może nie odpali, nie wiadomo. <laughs>